On krzyczy, ty milczysz. To początek jego końca. Zapomnij o otwartej walce. Narcyz karmi się twoim gniewem. Zamiast tego użyj szeptu. Techniki, która omija jego pancerz. Obserwuj go. Słuchaj uważnie. Szukaj jednej małej sprzeczności w jego wielkiej opowieści o sobie. Zawsze jest jakaś rysa. Kiedy ją znajdziesz, nie atakuj. Poczekaj na moment spokoju. Podejdź i powiedz cicho, niemal od niechcenia. Ciekawe. Wcześniej przedstawiałeś tę historię trochę inaczej. I odejdź, nie czekaj na reakcję. To kluczowe. Zasiałeś ziarno niepewności. Nie w tobie, a w nim. Jego umysł zacznie pracować na najwyższych obrotach. Co ona wie? Zamiast atakować ciebie, zacznie analizować siebie, szukać wycieku informacji. Twoja cisza jest teraz głośniejsza niż jego krzyki. Właśnie przejąłeś kontrolę, używając jego własnej energii przeciwko niemu. Chcesz poznać więcej mrocznych sekretów umysłu? Subskrybuj.